Ależ, hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj, widzowie, zagrajmy w Call of Duty World War II, widzowie, czyli WW2 i dzisiaj, widzowie, mamy misję Twierdza, widzowie, także tak, widzowie, my zaczynamy oczywiście sobie misję, a wy zasubskrybujcie sobie kanał Pączek FN, Julianka, Testerzy Mati Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybowała ten kanał i widzowie, właśnie my sobie obejrzymy teraz początkowy filmik, no i już nie zawracam. <clears throat> Ja cię. Mamy, widzowie, Zussmana. Wow! <clears throat> Co jest? Co jest? Wow, widzowie, zaczynamy! Dobra. Francja, widzowie, znowu. Walczymy we Francji. Dobra. Wow, widzowie, gramy tą bronią, co Turner gra. Znaczy nie gra, tylko ogólnie używa. Wow. Dobra. Ten dead. Wow. Dobra.
Pyk. O, widzę, mamy aptekę. Widzowie, przejmujemy dom. Znaczy dom. Taki bardzo stary, widzowie, dom. Widzowie, możemy w ogóle przewracać tak stoły. Też, widzowie, możecie sobie tak robić ogólnie. Pearson to jest. Ile ich tu? Ej, ej! No. Sorry, widzowie. Widzowie, jeszcze raz próbujemy. Dobra. Dawaj, yellow. A yellow możemy, widzowie, takie właśnie granaty. Zielone. Ej, widzowie, patrzcie na przykład tu. Pyk. No i widzowie, trochę to oczyściło. Dobra. Dobra. O, widzowie, dostał go. Wow. Czekajcie, widzowie, ten pistolet sobie zamienimy za coś. O! To jest, widzowie, dobra broń. Ej, to co? Widzowie, auto we mnie wleciało? Aha. Widzowie. Widzowie, nie lub... O! Widzowie, MP40. No i oni właśnie tego używają. Więcej ich używa właśnie tego. Dobra. Kto ma MP40? Ten chłop ma, a nie. Dobra, ej, nikt z nich nie ma MP40 na serio. Proszę. Dobra.
Kurde. Mamy. Dobra, let's go. I widzę, teraz mamy RKM. Tu widzowie jeszcze. Dobra. Dobra. Widzowie, już możemy zejść. Widzowie, jeszcze raz w sumie sobie wejdziemy, bo jeszcze musimy sobie wyczyścić tu. O, widzowie, teraz. Serio tu w ogóle nie ma tego? Amunicji? Ej, ej, w ogóle gdzie jest Turner? Widzowie, to jest bardzo ciekawe. Gdzie jest Turner? <clears throat> Bardzo, widzowie, ciekawe, bo teraz Turnera nie ma, nie? O, amunicja, amunicja, amunicja. Co jest? O, widzę, tych zestrzelimy najpierw. Ej, widzę, patrzcie, jak spadają. Pyk. Dobra, dawaj, zostań apteczkę. Aha, bo tu chłop jest. Zimno. Oznacz wrogów. O, mamy. Dobra, widzę jeszcze tam. Ile ich? Widzę, to jest podpalacz. Dobra, widzę, podpalacze zabiliśmy na szczęście. Ej, nie! Ej, widzowie, ja nie zauważyłem granatu. Teraz sprawdziłem sobie. Dobra, ten dead. I ten dead. Dobra.
Dobra. Granat im rzuciłem tam. I pyk! No i pięknie, widzowie. My, widzowie, jeszcze skoczymy po amunicję. Widzowie, jeszcze sobie skoczę, żeby nam się odnowiła, że tak powiem. Ta amunicja. Dobra. No i teraz, widzowie, z pewnością możemy iść. No dobra, widzimy właśnie tu otwieramy. Ja. Ej, my, widzowie, będziemy osłaniać Zussmana. O nie. A nie, aha, dobra, tak. Dobrze mówiłem. Dobra. Mamy, widzowie, i weszliśmy. I widzowie, na sam rzut oka snajperka. Ło, widzowie, musimy chyba osłaniać na serio Zussmana, czekajcie. Tak, widzowie, tu musimy naszych osłaniać. I ten. Dobra, to macie czysto. Teraz, widzowie. Ej, tam ktoś jest. Widzowie, snajperzy. Dobra. Widzowie, jeszcze jeden snajper. Tam jest. Dobra. Widzowie, nawet podpalacz nie zdążył podpalić nic. Nie. Po prostu go zaskoczyliśmy. Widzowie, jeszcze tu. Tam jest, widzowie, Zussman. Tu, widzowie, coś jedzie. Ej, rzeczywiście, widzowie, coś jedzie. Ej, nie ma. Dobra.
I widzowie, damy tu pyk. O, i tych spamiaczy już nie ma. Jeszcze ktoś, widzowie? No, tam są, dobra. Dobra, i pyk. Ej, pięknie. Tam, widzowie, musimy rozwalić cel. Dobra. Pyk. Kurde. Nie! Kurde. Myślałem, widzowie, że go trafię. Ej, widzowie, tyły mu robią. Dobra. Dobra. Widzowie, chyba się udało ogólnie. O nie, widzowie, jeszcze tam. Widzowie, go dobiłem. Tu już nie ma nikogo. Tam widzę. Jak my mamy tam osłaniać Zussmana? Dobra, nie, jeszcze mu nie dajemy, żeby wrogów oznaczał. To na razie widzę, mamy tylko Pearsona. O, widzowie, uciekamy już. Ej, co jest? Jak go trafili, nie! Głowę stracił. Co się, widzowie, dzieje? Kurde. A! Co się, widzowie, dzieje? Kurde, nie, ale szkoda. Dobra. Nie! Co się dzieje? A nie, to kwadrat. Znaczy nie kwadrat. Tak, kwadrat. Ja cię, widzowie. Ale tu się, widzowie, dużo w tej misji dzieje. Jezus, myślałem, że to chłopy są.
Dobra. Ja! Co się dzieje, widzowie? Ja cię. Widzowie, musimy wstać i walczyć. Musimy walczyć o Polskę. Dobra. Co to, widzowie, jest? Podpalacz? To, widzowie, najpierw sobie weźmiemy może ich ze snajperki. Ło. Dobra. Dobra, dostał, widzowie. Mamy. A ja, widzowie, z drugiej strony są. Aha! No widzowie przejęli drugą stronę. Widzowie, musimy im ją odebrać. Dobra. Dobra, mamy go. Nie ma tutaj przejścia. Dobra. Dobra, mamy. Dobra, widzowie, teraz tu musimy przejąć. Dobra.
Dobra. Mamy widzowie ich? Dobra. Pyk. Pyk. Dobra. Ich chyba tą stronę już mamy. Choć jeszcze nie jesteśmy pewni. Widzowie, jeszcze tą sobie musimy oczyścić. Dobra. Kurde, widzę, jednak tej strony nie mamy jeszcze. Dobra. Mamy. Kurde, widzowie, jeszcze ten. Jeszcze ten, widzowie. Czy ktoś jeszcze? A, ty. Chce ktoś coś z grilla zjeść? <laughs> Nie. Zakaz wstępu, no. Nie, nie ma napisane. Nie ma? No kiedy oni się skończą? Ile ich tu jest? Bo mi się już powoli, widzowie, amunicja kończy. O. Pyk. Dobra. No ile was tu? A! Musimy, widzowie, rzucić. Panie! Niech pan trochę ogarnie się, co? Sobie weźmiemy apteczki. Mamy 4 już. No i widzowie, tak jest. Tylko że... Jo. Jo, jo. Zussman.
Dobra. Daj. I mamy, widzowie, właśnie ukończoną misję Twierdza. I widzowie, teraz widzowie, uwaga, zobaczymy, jaką będziemy mieli misję. Teraz, widzowie, będziemy misję mieli SOE, widzowie. Także tak, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnych. Nara.